No myślę, że z ciut wyżej notowanym jednak zespołem, który w kilku poprzednich sezonach też był w czołówce tej ligi, więc jakby tutaj szanuję bardzo ten punkt, bo był wyrwany gdzieś tam na bliżej końca meczu, więc tym bardziej cenię. A my musimy zbierać te punkty pomału, pomału, bo ta liga jest tak ciasna, że każdy tutaj punkt się liczy. Teraz mogę żałować gdzieś na poprzednich meczów, że gdzieś tam zaryzykowałem, tu gdzieś tam puściłem jeden punkt, dwa punkty, a to się teraz okazuje, że każdy punkt jest na wagę złota, więc zobaczymy, jak będzie dalej. Myślę, że dobra, chociaż jakby patrząc na drugą połowę, to mam wrażenie, że gdzieś tam mieliśmy te sytuacje, które mogły szybciej nam dać tą bramkę na 2-2 i może potem się pokusić jeszcze o tą bramkę zwycięską, która by nas jakby zbliżała ku temu utrzymaniu, żeby ta nauka szła dalej, to musimy tej lidze zostać.
Myślę, że jedno i drugie moim zdaniem, bo tak z przebiegu spotkania mieliśmy też okazję, żeby ten mecz wygrać. No ale szanujemy ten punkt, bo no, aktualnie każdy punkt jest dla nas ważny. Przeciwnicy też mieli swoje sytuacje i w obie strony mógł ten mecz pójść. Więc z przebiegu spotkania uważam, że mimo wszystko remis jest sprawiedliwy dosyć. Myślę, że każdy mecz teraz jest dobrą nauką, bo liga w tym sezonie jest wyjątkowo na wysokim poziomie. I no, dla tak młodych chłopaków, którzy w większości dopiero wchodzą w ten świat futsalowy, to każdy mecz jest i każda minuta jest dobrą lekcją. Tutaj ten zespół naprawdę z futbolu dobrze zorganizowany, więc takiego futsalowego grania też mogli się spokojnie nauczyć dzisiaj.